Cześć, słuchajcie. Nie zgadniecie, gdzie jestem. Jestem w Starogardzie Gdańskim. I zaraz wracam do Gdańska, ale wracam do Gdańska sama PKS-em, autobusem. Mam jeszcze 25 minut. Mam o 18:30 autobus. Słuchajcie, nic nie nagrywałam, dlatego że byłam u taty w szpitalu, byłam w ogóle u rodziców w domu 3 dni. No ale dzisiaj już wracam. Tak czasami bywa. Może nie jestem w stanie nagrać filmu. I dlatego 2 dni filmu nie było. To znaczy przepis wstawiłam, dlatego że przepis miałam zrobiony, Artur tylko wam wstawił. Także fajnie, że Artur umie jednak zmontować film i wstawił. I fajnie, cieszę się, że nauczyłam Artura w ogóle montować filmy. A miałam wszystko nagrane, tylko po prostu Artur zrobił ten film i wstawił. A ja, no cóż, 3 dni mi nie było. Na szczęście bardzo tego nie odczuliście. Ale teraz już wracam, będę wieczorem. Artur po mnie przyjedzie na dworzec. Bo Artur mnie zawiózł oczywiście do rodziców i zawiózł mnie i mamę do szpitala i tak dalej. Ale wrócił, no bo wiadomo, koty i no nie mógł być. Więc tak wygląda sytuacja. Ja sobie przyszłam teraz do centrum handlowego, do Carrefoura. No po to, żeby na przystanku nie stać, bo jednak jest już naprawdę chłodno, jest ciemno i jakoś tak, wiecie, mało komfortowo się czuję. Mamę wstawiłam do <laughs> autobusu, który jedzie do domu, a ja jeszcze mam pół godziny do mojego autobusu, także no. Tata jeszcze na pewno trochę poleży w szpitalu, więc ja jadę trochę pomieszkać <laughs> do domu. Jutro mama sama pojedzie do taty. Nie musiałaby jechać, ale okazało się, że trzeba przywieźć obuwie i dres do ćwiczeń, bo tata ma rehabilitację w szpitalu, także trzeba przywieźć. Szkoda, że nie było to tak zrobione, że ktoś do nas zadzwonił albo ktoś nas dzień wcześniej poinformował, bo codziennie byłyśmy w szpitalu.
I gdyby nam ktoś wcześniej powiedział, to byśmy już dzisiaj przywiozły. No ale niestety mama musi jutro jechać. Mama oczywiście mnie podtuczyła, można tak powiedzieć, że mnie podtuczyła swoimi smakołykami. Dzisiaj to dostałam takie śniadanie, że po prostu klękajcie narody. Ach, no i wiecie, i takie ogólnie jedzenie w biegu było, bo w szpitalu to wiadomo, zapiekankę, coś tam, ciastko i takie rzeczy. No ale <laughs> co zrobić, siła wyższa. Jeszcze mi zostało 19 minut do autobusu. Zobaczcie, jaki to jest fajny napis. Fajny, nie? No. Ja powiem wam, że pogoda jest dzisiaj naprawdę tak... Było słońce, ale tak przymroziło ogólnie, że szok. No słuchajcie, już czekam na przystanku. Z 15 minut, jeszcze 3 minutki mam. W teorii 3 minutki, w praktyce zobaczymy. Ale mam nadzieję, że akurat te autobusy przyjeżdżają planowo. Mam nadzieję, że nie będę tutaj kwitła nie wiadomo ile czasu. No. Także tak widzicie, też bywa, że czasami nie jesteśmy w stanie przewidzieć różnych sytuacji, a no jak widzicie, ostatnimi czasy niestety tata jest... Tak się wydarzyło, że jest często w szpitalu. No ale mam nadzieję, że to już ostatni raz.
Właśnie.
Czekam na myszę. Ma tu gdzieś przyjechać, ale nie wiadomo, czy tu, czy ten przystanek będzie zupełnie gdzie indziej. A tak to wygląda. Tak wygląda wieczór. No jak wieczorów tysiące. Ale ten jest jedyny. Mysza wraca. Wreszcie. Mój myszoskoczek. <laughs> A to jest zieleniak, ten duży taki. Ten duży taki. On nie jest zielony stąd, ale tam u góry taki czerwony. Dla was, no w jakimś stopniu czerwony. Sygnał taki dla w razie czego jakichś samolotów, ja wiem kogo, żeby się nie rozbiły. O, teraz go widać lepiej. Ten zieleniak. Także to będzie świeżutki, świeżutki materiał będzie z dzisiaj. Taka godzina jest. Tu są dworce PKP, PKS. Czy dworzec PKS taki, no. Zajezdnia. Zajezdnia PKS-u.
Pogodę to ja bym się nie martwił o zaspy. Zima się na pewno opóźni.
Cały świat zazdrości nam butów naszych skoczków narciarskich. Są wyjątkowe, bo są eleganckie.
Już w sobotę i niedzielę po 6. Sponsorem programu jest Kler. Salony
Bierze na siebie Tam mysza idzie. Z dalekiej podróży. Morza widziała, kraje widziała, góry przebyła. Co zobaczyła, to wam opowiem. No, cześć kochani, przyjechała.
Cześć. Przyjechałam. Zimno.
Myszka już jest?
Jestem. Zimno.
Także widzicie, macie myszę z powrotem, odzyskaliście. I pewno zadajecie sobie pytanie, gdzie mysza była, dlaczego się wczoraj film nie ukazał.
Ja już powiedziałam.
Wszystko powiedziałaś?
Troszkę. Ogólnie tak ogólnikowo, ale słuchajcie. No sprawa się przedstawia następująco, że tak. Byliśmy jednego dnia u rodziców. Wróciliśmy, słuchajcie, wieczorem. No i następnego dnia wszystko dobrze. Znaczy następnego dnia. No cały kolejny dzień był ok. A o 4:00 nad ranem czy w nocy, nie wiem jak to nazwać, dostałam SMS-a od mamy. No, że już nie wie, czy ma dzwonić po karetkę, czy co, czy po pogotowie, czy co robić. I już mówię, dobra, no to wstaliśmy. Szybko, ja się spakowałam. No mówię, dobra, co tu robić? Już mama nie wie, co robić, no to trzeba jechać. No i wsiedliśmy z Arturem do auta. Pojechaliśmy do rodziców. No i niestety musiałam podjąć taką decyzję, że był taki stan taty, że musiałam dzwonić po pogotowie. No i widzicie, i tak to w tej chwili wygląda, że naprawdę jest trudny czas, ciężki czas. Ja mam nadzieję, że tym razem już będzie prawidłowe leczenie i w dobrym kierunku, w odpowiednim kierunku, bo o jednym w ogóle w tym całym czasie, to jest czwarty raz, kiedy tata jest w szpitalu, o jednym razie nie wiecie, bo to było tak, że tata wieczorem został zabrany karetką, a o 3:00 w nocy go wypuścili. Przywieźli w sensie z powrotem. Wiecie, to nie chodzi o to, żeby <coughs> dać prochy, podłączyć do kroplówki i jak się troszeczkę polepszy, to do domu. No, to już nie może tak być. To jest zbyt poważna sytuacja, zbyt poważny stan, żeby to tak zakończyć. Już teraz nie można tego tak zostawić. No i ja mam nadzieję, no teraz wracam do domu, już jestem w Gdańsku, ale ja mam nadzieję, że No, że mama sobie tam ogólnie poradzi, tak? Że ogarnie to i że da radę i że będzie tam ostro walczyć i że tak powiem informować lekarzy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No tata widać, że tam jeszcze trochę poleży, więc zapowiada się, nie wiem, czy będzie później przeniesiony do innego szpitala, czy w tym samym, czy jak to będzie wyglądało. No w każdym razie zapowiada się długa historia, jeśli chodzi o leczenie. Misiu, jedziemy. No więc tak to wygląda. No widzicie, no w tej chwili jest tak, a nie inaczej. Wczoraj nie było filmu. Ja myślę, że jeszcze dzisiaj uda mi się wrzucić ten film, żebyście mieli, żebyście wiedzieli, co się dzieje, bo chcę jak najszybciej was poinformować. Normalnie tak, co się dzieje w ogóle.
Co u myszki się dzieje, no?
No widzicie, co się dzieje. No dzieje się niefajnie, naprawdę. Wiecie, ja przecież nie będę wam nagrywać, że jestem w takim, a nie w innym stanie, że ryczę, że nie wiem, co robić i że jest naprawdę źle. Więc chcę wam jak najszybciej ten film puścić jeszcze dzisiaj, teraz, żebyście wiedzieli, co jest aktualnie na tapecie. No, Artur wrzucił wam przepis, no ale i tak jednego dnia się nic nie ukazało. Ja byłam ogólnie teraz czwarty dzień. Jestem, no byłam 3 dni, teraz czwartego właśnie wracam. Wracam bezpośrednio ze szpitala.
A czemu on hamuje ciągle?
Nie wiem, może się boi.
Przed zielonym światłem hamuje. Za każde przejście hamuje.
No, dziwne. Może się boi, że ktoś, że pieszy wyjdzie, wiesz.
Albo patrz, znowuż hamuje.
No.
Czerwone, zielone, on znowuż hamuje.
No dziwne. Jakiś taki niepewny jest, nie?
Albo pijany,
Albo coś, no.
albo ślepy. Ale równo jedzie.
No jakiś niepewny jest.
No dziwny, dziwny, dziwny. Natomiast ja nie chciałem wrzucać żadnego filmu, że ja tu coś robię, no bo powiem wam, no nie za bardzo nawet wiedziałem, jak to ubrać, ponieważ no wiem, że czekacie na myszkę, nie?
No ale jakby tam Artur wam się pokazał, to chyba byście nie mieli nic przeciwko temu, gdyby mnie nie było.
No ale ja nawet nie wiem, jakbym miał to ubrać.
No tak, bo Artur nie wiedział, wiecie, jak sytuacja wygląda, co się dzieje, nie wiedział, co powiedzieć, czego nie.
To już nawet nie o to chodzi, czy ja bym wiedział, czy sytuacja tak, czy tak, ale ty jednak, no wiesz, jakąś masz myśl, coś chcesz powiedzieć, a ja co, z nieruchomościami bym wyleciał?
No tak. <laughs> No tak, no wiem o co chodzi, wiem o co chodzi.
Na swoim kanale z czym bym wyleciał?
No nie, słuchajcie, to nie chodzi o to, żeby na siłę coś tam wrzucać, tylko chodzi o to, żeby no, rzeczy aktualne, ważne i tak dalej.
Czy filmik z siłowni, no nie wiem, no bo to...
Tak. <laughs> O, ja myślę, że to by się mogło naszym widzom bardzo spodobać.
Co?
Jakbyś tak wrzucił film, gdzie ćwiczysz.
No.
Nie?
No może i by mogło, no ale...
No.
Myszko, no wiesz, o co chodzi.
No rozumiem.
Wiecie, o co chodzi, przepraszam.
No. Zaraz jesteśmy w domku, także słuchajcie, kończę. To jest taki film, wiecie, jak to się mówi, jakby to powiedzieć, uaktualnienie wydarzeń, sytuacji.
Powiesz, jak to było.
No.
Resztę w domku.
I nie, w domku to już po prostu już nie będę dzisiaj nic nagrywać, bo jestem taka zmęczona.
No powiesz cześć, dobranoc i resztę w domku.
Nie, jestem taka zmęczona dzisiaj, teraz już powiem do domku i idę po prostu, zjem coś, jestem taka głodna. Zjadłam w szpitalu zapiekankę, ale jestem taka głodna po prostu. Przez cały dzień nic nie jadłam. Dobra, no to pa.
Trzymajcie się.
Pa, pa.
Myszka spać idzie.